Drip, drop flows, the spring waterfall, clear as a mirror, fresh and cold.
Kto raz odwiedzi Karkonosze i okolice, zazwyczaj zakochuje się i wraca tu ponownie. Dlatego nie mogliśmy inaczej nazwać naszego cyklu programów poświęconych ciekawym zabytkom, przyrodzie oraz wyjątkowym miejscom w powiecie jeleniogórskim, jak Kocham Karkonosze. Powiat jeleniogórski rocznie odwiedza ponad 3 miliony turystów. Przyciągają ich górskie kurorty. Między innymi Szklarska Poręba, gdzie od lat odbywa się znany w świecie Bieg Piastów.
Szklarska Poręba jest atrakcyjna o każdej porze roku, bo tutaj można wypoczywać, ciesząc się śniegiem. Mamy ten śnieg, w dzisiejszych czasach go często brakuje, a u nas na Polanie Jakuszyckiej, w Szklarskiej Porębie Jakuszycach śnieg zalega bardzo długo i jest gwarancja, że zawsze będzie. Ale nie tylko narty biegowe, mamy również skiarenę Szrenice z najdłuższą nartostradą w Polsce.
Tu organizowane są m.in. Mistrzostwa Polski w rzeźbie ze śniegu i Festiwal Trójka Górą. To także stolica retro.
Of early spring.
Zakochać można się także w mniejszych, ale jakże uroczych miejscowościach. Jedną z nich jest Kromnów.
Malutka wioska. Dużo osób z Jeleniej Góry nawet nie wie, gdzie jest Kromnów, bo to jest malutka wioska, początki XIV wiek. Mogę powiedzieć w gminie Stara Kamienica, między Wojcieszycami a Starą Kamienicą. Kromnów leży na tak zwanej bramie Karkonoszy. Bo jadąc stąd w kierunku Piechowic, to jest niesamowita panorama całych Karkonoszy, od Śnieżki aż po Szrenicę.
Znajduje się tu wyjątkowe miejsce – Artystyczna Galeria Izerska.
Artystyczna Galeria Izerska to jest to były kościół ewangelicki, a historia olbrzymia, bo już w 1741 roku mieszkańcy Kromnowa wystosowali pismo do swoich władz we Wrocławiu z prośbą o pozwolenie na budowę kościoła. No i został wybudowany w 1744 roku pierwszy budynek, to był budynek o konstrukcji szachulcowej, a więc nietrwały. No a jako że dobrze służył, no to w 1802 roku wybudowano właśnie ten obiekt, który tutaj możemy zobaczyć, obiekt kamienny.
To miejsce z tradycją i prowadzone z pasją. Odwiedzając ją, będziecie Państwo mogli zobaczyć naprawdę ciekawą wystawę ukazującą historię naszego regionu.
Bardzo często od mieszkańców, od miłośników gór izerskich różne rzeczy, które gdzieś tam znajduje się na strychach, gdzieś znajduje się, wykopuje się z ziemi i powoli zaczyna powstawać tutaj taka mini ekspozycja muzealna związana właśnie z naszym regionem. No, w ciągu ostatnich dni dostałem na przykład takie bardzo fajne, ceramiczne, stare kapsle jeszcze przedwojenne z browarów okolicznych. Dostaję tutaj jakieś stare latarnie, dostaję pewne elementy, które są na wypożyczeniu, jak na przykład gilotynka, gdzie do tej pory nie wiemy, do czego właściwie ona służyła, ale prawdopodobnie do cięcia tytoniu. Mamy tutaj ekspozycję związaną ze zdjęciami, z wydrukami, z reprodukcjami materiałów związanych właśnie z Kromnowem. Jest tutaj na przykład książka meldunkowa byłych mieszkańców Kromnowa, która została tworzona po wojnie. Pojawiają się różne sprzęty gospodarstwa domowego, jakaś stara żeliwna gofrownica, narty, jakieś sita i po prostu marzy mi się, żeby tutaj z czasem, z czasem powstało właśnie takie mini muzeum wsi izerskiej.
Organizowane są tu także wystawy czasowe.
Na pierwszym piętrze mamy wystawy czasowe. I teraz akurat mam jeszcze pracę pani, która urodziła się u nas, bo urodziła się w Szklarskiej Porębie, ale od wielu, wielu lat mieszka już w Szwajcarii i ona zaprezentowała swoje szkice piórkiem, szkice węglem. W najbliższym czasie będę miał wystawę wspaniałych pasteli. Raz na miesiąc jest wernisaż nowej wystawy.
A wszystko to w klimatycznym wnętrzu dawnego ewangelickiego kościoła. Tu odbywają się nie tylko wystawy, ale także koncerty. Ten gong oznacza, że w artystycznej Galerii Izerskiej występ czas zacząć. 29 marca w Kromnowie wystąpił wyjątkowy zespół Trio Balkan Strings z Serbii.
During 15 years we are touring all around the world. In the eastern part of the world, from Siberia to California.
W przeciągu 15 lat odwiedziliśmy prawie wszystkie kraje świata, grając koncerty od Syberii po Kalifornię.
There is no country where we have never performed, so in any country of the world.
Tu, w Kromnowie, jesteśmy po raz drugi.
We were seven times all around the USA, and we used to play at very big halls, like Philharmonic halls in Russia or Central Europe, for example, 2,000 people, and the next day we are playing for example, for 50 people or so.
Przywykliśmy grać w ogromnych i znanych filharmoniach, ale także w bardziej kameralnych miejscach, takie jak to. Jest wyjątkowo. Zawsze dajemy z siebie wszystko.
It's the same for us.
Ich styl to połączenie wielu bałkańskich elementów, a ich występy za każdym razem wzbudzają ogromny entuzjazm. Tak było i tym razem w artystycznej Galerii Izerskiej w Kromnowie. To stąd trio wyruszyło w dalszą trasę po Europie.